To my teraz sprawdzamy inne statystyki, te pogodowe. Ze mną Ksenia Chlebicka. Witam cię, Ksenio.
Dzień dobry.
Pochmurno, pochmurno i deszczowo, ale też chłodno. Powiedz, co to za piątek, co tam się wydarzyło?
<laughs> Niestety, ale napływają do nas chłodne masy powietrza i o ile cała południowa Europa pod wpływem wyżów to mnóstwo słońca, brak opadów, no to w Polsce klasyczna cyrkulacja zachodnia, czyli po prostu niże, które powstają nad Atlantykiem, one tam zazwyczaj powstają, docierają do Polski. Mogą omijać Polskę, bo tak też było tydzień temu, 2 tygodnie temu. Było pięknie, było słonecznie, bo niże wędrowały przez Skandynawię. No to wtedy niebo bezchmurne, piękna aura, dodatkowo jeszcze zwrotnikowe powietrze napływało do Polski, a dziś klasyczna sytuacja. I o ile na przykład zimą wbrew pozorom taki układ mas powietrza sprawia, że w Polsce jest cieplej, to w lecie niekoniecznie. Więc dziś mnóstwo chmur, mnóstwo deszczu i to jest dobra informacja. Dodatkowo napływają do nas wilgotne, trochę chłodniejsze, tak jak już wspomniałam, masy powietrza i to też nie jest najgorsza informacja, ale poza tym, że będzie padać, będą wypiętrzać się chmury burzowe i to akurat niestety jest zawsze zagrożenie, chociaż czasem bagatelizujemy burze, to pamiętajmy, że burze są niesamowicie niebezpieczne i niejednokrotnie wystarczy jeden konar drzewa, który może doprowadzić do tragedii. Także miejmy świadomość tego, że dziś w Polsce może być po prostu niebezpiecznie. Najcieplej w Rzymie, tu 33 stopnie, w Atenach 32, południe Europy bezchmurne, słoneczne, natomiast Europa Centralna, Wyspy Brytyjskie i Skandynawia, bo tak jak wspominałam, fronty niże mogą przemieszczać się raczej przez północ Europy, ale w tym wypadku one przemieszczają się i przez północ, i przez centralną Europę, stąd w Warszawie, w Berlinie, w Wiedniu, w Mińsku, w Sztokholmie, Helsinkach czy na Wyspach Brytyjskich mnóstwo deszczu i chłodniej. W tym momencie nie pada na Suwalszczyźnie i na Podlasiu i tu jeszcze całkiem sporo przejaśnień. No, a poza tym niestety całkowite zachmurzenie, dużo deszczu i dosyć niska temperatura, bo choć w Katowicach, w Krakowie już 17 stopni, to w Zakopanem zaledwie 12, w Suwałkach, w Białymstoku 14, 15, 14 także w Łodzi, więc mogłoby być nieco cieplej. W najcieplejszym momencie dnia temperatura wahać się będzie od 17 stopni w Olsztynie do maksymalnie 24 we Wrocławiu i w Opolu, czyli uśredniając najczęściej 20-21, a dodatkowo chmury, dodatkowo deszcz, dodatkowo wilgoć napływająca z południowego zachodu, więc nie poczujemy się dobrze. No i wspomniane burze. A burze to też silny i porywisty wiatr, możliwe gradobicie i ulewny deszcz. Także uważajmy, najbardziej intensywne opady mogą pojawić się na ziemi lubuskiej, na drogach ślisko. I jeszcze do tego wszystkiego niskie ciśnienie, 994 hektopaskale i uwaga, cały weekend z niskim ciśnieniem, więc dominują niekorzystne warunki biometeo. Ale musi być jakiś promień nadziei na koniec prognozy i to akurat jest jakość powietrza. No taka mapa, ja życzę sobie i Państwu, żebym taką mogła prezentować i w styczniu, i w lutym w sezonie grzewczym, bo smogu nie ma nigdzie, a oczywiście jakość powietrza możemy kontrolować w aplikacji Pogoda Interia.
To my odpoczywamy od takich informacji, zmieniamy temat na temat pogodowy. Ze mną Ksenia Chlebicka. Witam cię, Kseniu. No i od razu, żeby tak międzyzdroje, zobacz, ludzie spacerują w kurtkach, to znaczy, że jest dość zimno w Toruniu, też mokro.
Dzień dobry. Też ktoś w kurtce.
Też w kurtce, czyli po prostu taki lipiec dosyć chłodny, ale cieszmy się, widząc obrazki z Grecji, to naprawdę żyjemy w wyjątkowym kraju i wyjątkowym klimacie.
Tak, to prawda i powinniśmy zacząć doceniać to, co mamy, bo wbrew pozorom mnóstwo osób narzeka, że lato w Polsce nie jest idealne i zima też dla niektórych absolutnie idealna nie jest. Natomiast patrząc na to, co się dzieje w innych strefach klimatycznych, to naprawdę polskie położenie nie jest złe, ale musimy o to zadbać, no bo niestety, ale w Polsce największym problemem jest brak wody i o tym trzeba mówić, także chociaż zdaję sobie sprawę, że zbliża się weekend, bo często mam takie wrażenie, że wiele osób chciałoby, że no dobrze, no to od poniedziałku do piątku może niech pada, ale weekend, kiedy wolne, chcielibyśmy widzieć więcej słońca. No tak nie będzie. Cały weekend zapowiada się może nie najzimniejszy, bo jutro wbrew pozorom możliwe, że na termometrach zobaczymy 27-28 stopni, ale zarówno dziś, jak i w sobotę i w niedzielę właściwie wszędzie może padać i to nie największy problem, może również zagrzmić. Do Polski z zachodu napływają chmury związane z frontem atmosferycznym i niestety będzie to nie tylko deszczowy, ale też burzowy front. Na wybrzeżu do 19 stopni i to w najcieplejszym momencie dnia, więc chłodno, chociaż akurat w pasie wybrzeża wiatr będzie najczęściej słaby, maksymalnie umiarkowany. Taki też będzie w całym kraju, ale jeżeli wystąpią burze, a one po południu mogą pojawić się przede wszystkim w Wielkopolsce i na Kujawach, wtedy może zawiać mocniej. Sprawdzamy szczegółową prognozę dla bałtyckich kurortów. Kołobrzeg 19 stopni temperatura wody i 19 stopni temperatura powietrza. W Ustce Bałtyk nieco chłodniejszy, bo 18, ale jeszcze wczoraj było 17, więc może bardzo powoli, ale delikatnie woda cieplejsza, choć 20 stopni jeszcze nie widzimy. Na Suwalszczyźnie, na Podlasiu, na Warmii, na Mazurach, na Suwalszczyźnie i na Podlasiu poranek piękny, słoneczny, ale ten wczesny poranek. Im więcej godzin minie, tym większa szansa na chmury, na deszcz, ale niekoniecznie na burze. Natomiast burze mogą pojawić się na Mazowszu i na ziemi łódzkiej. W Giżycku 21 stopni to nie temperatura powietrza, to temperatura wody, bo niestety temperatura powietrza zdecydowanie niższa, maksymalnie 18 stopni i tak naprawdę no, poza Suwałkami, gdzie temperatura powietrza cieplejsza od jezior, to zazwyczaj jednak jeziora cieplejsze. Na południowym wschodzie pochmurno, deszczowo, niekoniecznie burzowo, choć na Kielecczyźnie i na Śląsku burze mogą wystąpić, maksymalnie 19 stopni dziś w Zakopanem. Burze, a także intensywne opady deszczu na ziemi lubuskiej. Uważajmy, tu naprawdę może spaść sporo wody, ale tak jak wspominałam, woda nas cieszy, ale też nie nawałnice.
Południe Europy zdecydowanie bardziej słoneczne. Walencja 35 stopni, podobnie jak Majorka i Almeria, delikatnie chłodniej w Maroko, Casablanca 28. Piękna aura dziś w Chorwacji, tu też bardzo ciepło, w Splicie 31 stopni, podkreślam w cieniu, a słońca nie zabraknie. Gorąca Sycylia, choć i tu delikatne ochłodzenie, w Palermo 36, to sprawdźmy jeszcze Cypr, Larnaka 29 stopni to temperatura wody, 38 powietrza, no i absolutny rekord w Hurgadzie, Morze Czerwone o temperaturze 30 stopni. A więcej informacji pogodowych, takich szczegółowych też dla rowerzystów czy dla osób, które mają ochotę pobiegać, w aplikacji Pogoda Interia.
Ksenia Chlebicka opowie.
Dzień dobry.
Witamy cię, Kseniu. No właśnie, piątek, początek weekendu, a tutaj co się dzieje? Nad morzem szczególnie.
<laughs> Brzydko jest, tak mówiąc zupełnie szczerze. Jakby ktoś chciał dzisiaj pobijać rekord na 100 metrów, to też nie jest to taki wiatr, bo będzie słaby, więc nie pomoże. No właśnie, w aplikacji Pogoda Interia jest taka specjalna pogoda dla biegaczy i wbrew pozorom tam też chyba wiatr jest uwzględniony, bo to bardzo istotny czynnik, no ale my skupmy się na tym, co za oknem. I niestety, ale chmury widzimy wszędzie, bo chmury zdominowały całe polskie niebo. Deszcz, deszcz i jeszcze raz deszcz, ale to nie koniec, dlatego że w bardzo wielu regionach, zarówno dziś, jak i przez cały weekend, i to chyba najgorsza informacja, mogą wypiętrzać się chmury burzowe, a burze niebezpieczne są zawsze. No to sprawdźmy stan zachmurzenia nad Polską. Jeszcze przed godziną 12 front atmosferyczny, który dociera już w tym momencie do zachodnich województw, obejmie swoim zasięgiem całą Polskę. Padać może wszędzie, a dodatkowo w wielu miejscach wspomniane burze. Z zachodu, z południowego zachodu będzie do nas napływało, według naszych synoptyków umiarkowanie ciepłe i wilgotne, ja chyba powiem wprost chłodne i wilgotne powietrze polarnomorskie. Na wybrzeżu dziś maksymalnie 19 stopni, ale to nie będzie najniższa temperatura, bo zimniej w Olsztynie i tam faktycznie 17. No ale trzeba podkreślić, że właśnie ze względu na to, że napływające do nas masy powietrza są bardzo wilgotne, temperatura odczuwalna będzie nie dość, że ta na termometrach jest niska, to ta odczuwalna będzie jeszcze niższa. Burze mogą wystąpić dziś lokalnie na Kujawach i w Wielkopolsce. W Wielkopolsce nieco cieplej, bo w samym Poznaniu do 23 stopni. Tak jak wspominałam, na wybrzeżu 19, no może w Łebie. Tu jeden stopień więcej, bo w Łebie stopni 20, padać może wszędzie, a Bałtyk najczęściej z temperaturą od 18 do 19 stopni. Północny wschód kraju deszczowy, chłodny, ale niekoniecznie burzowy. Natomiast na Mazowszu i na ziemi łódzkiej jak najbardziej mogą wystąpić burze. Gdzieniegdzie jeziora cieplejsze od powietrza, na przykład w Giżycku, gdzie temperatura powietrza to 18 stopni, a temperatura wody to nawet 21. Południowy Południowy wschód kraju to również deszczowo, ale niekoniecznie burzowo. Kielecczyzna i Śląsk, tu raczej skończy się front burzowy, natomiast uważajmy, w Katowicach i w Kielcach do 22 stopni i dziś zdecydowanie najcieplej na Opolszczyźnie i Dolnym Śląsku, bo tu do 24, ale uważajmy, bo zwłaszcza na ziemi lubuskiej w trakcie burz mogą wystąpić też intensywne opady deszczu. Południe Europy zdecydowanie cieplejsze i zdecydowanie bardziej słoneczne, choć w Barcelonie i w Saint-Tropez mimo wysokiej temperatury może dziś pokropić. Polepszenie aury w Chorwacji. Wczoraj, przedwczoraj deszcz, burze, dziś bezchmurne niebo, a w Splicie nawet 31 stopni i też ciepły Adriatyk, bo w Dubrowniku temperatura wody to 27 stopni. Sprawdźmy Sycylię, która borykała się naprawdę z gigantycznymi upałami. Dziś w Palermo nieco chłodniej, bo nie ponad 40, a 36 stopni, ale to nie jest tak, że 40 stopni dziś nie zobaczymy na naszej mapie. Jest Antalya, jest 41 stopni w cieniu i pełnia słońca. Woda gorąca, bo 28 stopni, choć zdecydowanie najcieplejsza woda w Morzu Czerwonym i tu 30 stopni temperatura wody, 38 stopni temperatura powietrza. A właśnie przy planowaniu urlopów bardzo przydatna jest szczegółowa prognoza, którą znaleźć można w aplikacji Pogoda Interia.